Witam Was w tym materiale. Thomas Lundbichler podał 5 Polaków, którzy pojadą na Puchar Świata w Klingenthal. Poza tym mamy jeszcze kilka innych newsów. Zaczynamy! Ale zaraz, zaraz, czy znasz taki serwer Discord jak Koneserzy Sportu? Nie? To bardzo Cię serdecznie zapraszam, na pewno Ci się spodoba. Na pewno jesteście zainteresowani sportem, bo oglądacie ten film, a na tym serwerze są same sporty, tak w sumie. Więc link w opisie będzie, a ja Was serdecznie zapraszam do oglądania. Aleksander Zniszczoł oraz Kamil Stoch nie pojadą na Puchar Świata w Klingenthal. Aleksander Zniszczoł skakał w dwóch konkursach indywidualnych w Ruce oraz dwóch konkursach w Lillehammer. W żadnym z tych konkursów nie zdobył ani punkta, stąd decyzja trenera o tym. Ale Aleksander Zniszczoł wystąpi na inauguracji Pucharu Kontynentalnego w Lillehammer i będzie walczył o szóste dodatkowe miejsce dla Polaków na turniej czterech skoczni. Kamil Stoch w ciągu ostatnich czterech konkursów zdobył tylko 3 punkty w Pucharze Świata. Kamil nie pojedzie na Puchar Kontynentalny ani żadne zawody rangi FIS. Pojedzie do Einserge na skocznię normalną, Erbschanze, tu będziecie mieli napisane, bo ja nie potrafię niemieckich nazw. I będzie tam trenował pod okiem trenera, który był kiedyś jego kolegą z kadry, Krzysztofem Miętusem. Będzie tam trenował przez 2 dni. Do Klingenthal pojedzie 5 reprezentantów Polski. Będą to Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Paweł Wąsek, a zamiast Kamila Stocha i Aleksandra Zniszczoła pojadą Maciej Kot oraz Andrzej Stękała. A teraz taki krótki news. Dawny skoczek Eddie Edwards z Wielkiej Brytanii skończył 5 grudnia 60 lat. Jeśli ktoś nie wie, kim jest Eddie Edwards, to odsyłam was do materiału na kanale Historia. Link macie w opisie. Na Puchar Kontynentalny w Lillehammer pojadą 3 Polki: Paulina Cieślar, Nicole Konderla oraz Weronika Przybyła. W przypadku mężczyzn będzie to 6 zawodników, a będą to Jan Habdas, Klemens Murańka, Klemens Joniak, Kacper Juroszek, Tomasz Pilch, Jakub Wolny oraz Aleksander Zniszczoł. Także odbędą się zawody rangi FIS Cup w Kanderstegu. Tam wystąpią Tymoteusz Alinkiewicz, Szymon Jojko, Łukasz Łukaszczyk, Adam Niżnik, Klemens Staszel, Wiktor Szozda, Kacper Tomasiak oraz Marcin Wróbel. Napiszcie w komentarzu, jak według Was zaprezentują się Polacy w Pucharze Kontynentalnym oraz FIS Cup.
A teraz taka drobna ciekawostka. Dziś, czyli 6 grudnia 2014 roku, mija 9 lat od kiedy Gregor Schlierenzauer ostatni raz wygrał zawody Pucharu Świata. Było to na skoczni w Lillehammer. Zdobył wtedy notę 302,7 punkta, skoczył 127,5 oraz 128,5 metra. Więc na tyle w tym odcinku. To jest pierwszy odcinek w takim formacie newsów. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Jeśli się wam spodoba, będę robił więcej tego typu odcinków, oczywiście na tym kanale. No i jeszcze zapraszam was na serwer Koneserzy Sportu, serwer Discord. No i to na tyle, mówił TheMateuszEQ, trzymajcie się, cześć!